Gościem portalu AleBank jest pan Sebastian Skuza, zastępca dyrektora Departamentu Rozwoju Rynku Finansowego Ministerstwa Finansów. Witam pana.
Dobry wieczór.
Za nami pierwszy dzień Forum Liderów Banków Spółdzielczych. Jak ocenia pan sytuację sektora bankowego w dziedzinie banków spółdzielczych w końcu 2011 roku? Czy ta sytuacja jest lepsza niż początkowo resort finansów zakładał na początku 2011 roku, czy taka jak przewidywał?
Trzeba powiedzieć, że sytuacja banków spółdzielczych jest korzystna. Pierwsze, na co trzeba zwrócić uwagę, to bardzo dobra jakość kredytów, ekspozycji kredytowych, co wynika ze znajomości klienta lokalnego i specyfiki działalności banków spółdzielczych oraz bardzo ostrożnego modelu biznesowego. Druga rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, to spora nadwyżka depozytów nad kredytami, co stwarza potencjał do kreowania jeszcze akcji kredytowej bez konieczności dodatkowego refinansowania i pozyskiwania środków na rynku finansowym.
Czy sądzi pan, że pewne rozwiązania dotyczące chociażby outsourcingu bankowego pomogłyby bankom spółdzielczym być bardziej konkurencyjnymi wobec banków komercyjnych przez obniżenie kosztów?
Jak najbardziej. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę na zmianę ustawy Prawo bankowe właśnie w zakresie outsourcingu, która odnosi się do wszystkich banków. Niemniej myślę, że banki spółdzielcze powinny tutaj wykorzystać nowe rozwiązania, które ułatwiają kwestię outsourcowania pewnych usług bez nawet konieczności zgody KNF-u. Te rozwiązania zostały przyjęte niedawno na jednym z ostatnich posiedzeń Sejmu tej kadencji. Niemniej jednak myślę, że jest to spory krok w kierunku liberalizacji problematyki usług outsourcingu. A druga rzecz, jaka jest regulowana zmianami ustawy Prawo bankowe, dotyczy problematyki podoutsourcingu, co nie było tak do końca uregulowane we wcześniejszych przepisach ustawy Prawo bankowe.
Czy sądzi pan, że kiedyś banki spółdzielcze będą też w wirtualnej chmurze obliczeniowej?
Myślę, że nie można tego wykluczyć.
Mam do pana takie pytanie, czy resort finansów będzie stosować albo planuje stosować jakieś zachęty, aby banki spółdzielcze pojawiały się na giełdzie? Niektóre banki już są na kataliście. Czy dotychczasowe doświadczenia jakby skłaniają Ministerstwo Finansów, żeby zachęcać te banki? Wiadomo, że są wtedy bardziej rozpoznawalne, że mają bardziej przejrzyste finanse. Jakie są doświadczenia w tej dziedzinie?
Myślę, że banki spółdzielcze bezpośrednio same w sobie jako takie nie mogły być notowane na giełdzie ze względu na udziały, a nie akcje. Czyli <clears throat> tutaj bezpośrednie notowanie banku spółdzielczego na giełdzie i zmiana udziałowców nie jest do końca możliwa poprzez giełdę papierów wartościowych. Niemniej jednak, jak tutaj pan redaktor zauważył, kwestia Catalyst i wzmocnienia kapitałowego banków spółdzielczych poprzez emisję obligacji, które częściowo mogą być zaliczane do funduszy własnych jako tak zwany kapitał podporządkowany. Trzeba powiedzieć, że tutaj zmiana ustawy dotyczącej o funkcjonowaniu banków spółdzielczych w roku 2009 umożliwiającym emisję obligacji zadziałała jako naczynie połączone. Po pierwsze, pomogła bankom spółdzielczym zwiększyć fundusze własnych w ramach funduszy podporządkowanych, a po drugie rozwinęła rynek Catalyst, który jest rynkiem długu w początkowej fazie rozwoju i myślę, że tutaj właśnie rola banków spółdzielczych jest nie do niedocenienia. To właśnie emisje banków spółdzielczych, emisje Banku Gospodarstwa Krajowego pozwalają w pierwotnym okresie rozkręcić ten rynek, który jest naprawdę bardzo ważnym ogniwem, zwłaszcza być może w czasie kryzysu, gdzie pozyskanie kapitału nie tylko dla banków, ale dla przedsiębiorstw poprzez rynek obligacji może być dużo korzystniejsze <laughs> niż poprzez rynek bankowy.
A gdyby tak podsumować nasze spotkanie, jak ocenia Pan perspektywy sektora banków spółdzielczych w przeciągu najbliższego roku, 2 lat?
Uważam, że sektor będzie się nadal rozwijał. Tak jak już powiedziałem, jest spora nadwyżka depozytów nad kredytami, co daje potencjał do <laughs> zwiększenia akcji kredytowej. Myślę, że tak jak banki spółdzielcze poradziły sobie w roku 2007 z minimalnymi funduszami własnymi na poziomie 1 miliona euro, co wynikało z prawodawstwa unijnego, myślę również, że poradzą sobie z wyzwaniami, jakie niesie implementacja CRD4, czyli Bazylei trzeciej, w zakresie i kapitałowym, i płynnościowym.
Bardzo Panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.